Temat przewodni: kupujemy okulary, a druga sprawa, czemu Francuzi palą fotoradary, nie? Kiedy potrzebujesz okularów, kiedy się okazuje, że jedyny spokój znajdujesz w aucie i że auto to jedyne miejsce, kiedy jeszcze możesz posłuchać sobie w ogóle muzyki, to znaczy, że jesteś stary. Naprawdę. To znaczy, że już pora umierać. Ale nie poddawajcie się tak łatwo. Bo skoro nie ma fotoradarów, to jeszcze się pobawimy. Tym razem <clears throat> mamy coś ciekawego do zrobienia, bo Łukasz potrzebuje okularów. Okazało się, w zasadzie sam to zauważyłem, że e, potrzebuję okularów, ponieważ boli mnie głowa od siedzenia przy komputerze i kiedyś myślałem, że to wina złego oświetlenia, chujowych monitorów, e, tego, że na przykład nie pracowałem przy oknie, tylko przy ścianie i oczy się szybko męczyły. I dałem się skusić na wizytę u optometrysty, a przy okazji normalnego lekarza okulisty. I się okazało, że mam delikatny astygmatyzm, co powoduje, że przy dłuższym wpatrywaniu się w ekran, zwłaszcza w małe, drobne literki, mimo że widzę je wyraźnie, powoduje to ból głowy i szybkie zmęczenie oczu. W drodze do lekarza miałem dzisiaj, minąłem co najmniej siedem albo osiem fotoradarów. Jeden zaklejony taśmą, cała reszta spalona. W informacjach wyczytałem, że w ciągu ostatnich czterech dni Francuzi na terenie Francji spalili sześćset fotoradarów. Czujecie? W Polsce aktywnych jest zaledwie czterysta, a tutaj sześćset zostało zniszczonych, spalonych lub chociaż ofoliowanych. Nie wiem dokładnie, jakiej to tam było proporcja, ale spowodowali, że sześćset fotoradarów nagle nie działa. Zobaczcie, jaka to będzie dziura budżetowa. W ten sposób Francuzi próbują pobudzić swój rząd do działania, do, podej- do podejmowania decyzji, do zmian, o które Francuzi walczą. W taki agresywny sposób. Oczywiście oni za to sami zapłacą, bo rząd nie ma swoich pieniędzy i operuje tylko pieniędzmi obywateli.
Dostałem receptę od lekarza okulisty. Za wizytę zapłaciłem czterdzieści euro, mimo że mam kartę Vital. To zapisałem się prywatnie, żeby to jak najszybciej załatwić, żeby jak najszybciej móc wrócić do montowania filmów bez bólów głowy. I jadę za chwilę do okuli, do optyka, do sklepu. Zobaczę, co uda się wyrwać, czy uda się wyrwać coś od razu. Powoli dojeżdżamy na miejsce. Jestem ciekaw, kiedy w ogóle dostanę te okulary. Czasem odnoszę wrażenie, że we Francji nawet zamiatanie jest łatwiejsze. I oczywiście kolejka. Kolejka na dwie godziny czekania. Właśnie idę do kumpla, który ma trzy psy i sto czterdzieści trzy tysiące pięćset dwadzieścia pięć i pół kota. I zobaczycie, jak wyglądam, jak do niego wchodzę. Jak jakiś doktor, co? No i są. Dwa tygodnie na nie czekałem, ale chyba się opłaciło. Oprócz samego komfortu, że mogę powiedzieć, że właśnie montuję wam film, który w tym momencie oglądacie. Siedzę jakieś dwie godziny. Póki co specjalnie przesunąłem się bliżej monitora, żeby jakby bardziej przetestować to działanie światła niebieskiego na moich oczach i póki co nie czuję żadnego dyskomfortu, nawet wygodnie mi się montuje i już po tych dwóch godzinach, wam powiem, nawet zaczynam się przyzwyczajać do nich, bo dość i tak często noszę okulary przeciwsłoneczne, więc do samych okularów jako tako jestem przyzwyczajony. Więc podsumujmy, ile mnie to kosztowało. E, że tak powiem, oprawka została wyceniona na osiemdziesiąt dziewięć euro, każde ze szkieł po siedemdziesiąt pięć euro, to są jakieś Max Blue Ultra V siedemdziesiąt z delikatną właśnie tam e, korekcją. I dostałem jeszcze właśnie za trzydzieści euro drugie okulary przeciwsłoneczne, ale że brałem je dodatkowo do tych, to mi dychę opuścili, więc w sumie dwadzieścia. I dało to rachunek łączny dwieście pięćdziesiąt euro, dwieście pięćdziesiąt osiem, z czego mutuel mój zapłacił sto pięćdziesiąt trzy, pięć euro dał Assurance Maladie i dziewięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt jeden dopłaciłem dzisiaj sam. Wydaje mi się, że nie był to duży koszt w zamian za komfort pracy, zwłaszcza że okulary się nie zużywają, chyba że je potłukę albo rozwalę. Więc Tak to wygląda z mojej strony i pozdrawiam Was serdecznie. Jeśli będziecie mieli jakieś pytania dotyczące służby zdrowia, jakiegokolwiek mutuel, to piszcie to w komentarzu. Pamiętajcie, że inne mądrzejsze osoby ode mnie też oglądają te filmy, mieszkają we Francji. Na pewno jeśli nie ja, to ktoś inny Wam pomoże. Dlatego warto być na moim kanale, warto wchodzić na moją grupę na Facebooku Federacja Polaków na Emigracji, czy jakiś tak. Wszystko jest w opisie. Okej, w takim razie pozdrawiam Was, już się z Wami żegnam, muszę dokończyć film, który właśnie oglądacie. Trzymajcie się, pozdrawiam i cześć. Ja, emigrant.